Wrzesień 1949 roku. Niebo nad południową Anglią przypominało szare płótno naciągnięte między ziemią a wiecznością. Na lotnisku Northolt panowała nerwowa cisza, przerywana jedynie odgłosem silników Supermarine Spitfire'ów przygotowywanych do kolejnej misji. Między hangarami przemykały sylwetki pilotów w skórzanych kurtkach. Ich twarze nosiły ślady bezsennych nocy i ciągłego napięcia. Porucznik Jan Kowalski stał na skraju płyty lotniska, wpatrując się w horyzont. Jego ciemne oczy, otoczone zmarszczkami przedwcześnie postarzałego dwudziestolatka, śledziły każdy ruch chmur. W ręku trzymał list od matki z Krakowa, pierwszy od 6 miesięcy. Papier był pomięty, jakby czytał go setki razy. Janie, czy pamiętasz jeszcze nasz dom przy ulicy Floriańskiej? Niemcy mieszkają teraz w naszej sypialni. Mówią, że wojna się skończy przed zimą. Modlę się, żebyś wrócił przed pierwszym śniegiem. Słowa matki brzmiały jak echo z innego świata. Jan zamknął oczy i przez moment mógł poczuć zapach pierożków ruskich unoszący się z kuchni, usłyszeć śmiech młodszej siostry Marii bawiącej się w ogrodzie. Ale ten świat już nie istniał. Został pogrzebany pod gruzami września 1949 roku. Kowalski. Głos dowódcy squadron leader Kellett przerwał jego rozmyślania. Do mojego biura, natychmiast! Jan szybkim krokiem podążył za Brytyjczykiem. Biuro dowódcy było spartańskie. Metalowe biurko, mapa Europy na ścianie i zdjęcie króla Jerzego VI. Kellett usiadł za biurkiem. Jego zwykle spokojną twarz przecinała pionowa zmarszczka między brwiami. Usiądź, Jan. Mam dla ciebie specjalne zadanie. Kellett mówił łamaną polszczyzną, którą nauczył się w ciągu ostatnich miesięcy. Wczoraj przechwyciliśmy niemiecką transmisję radiową. Ktoś o pseudonimie Huragan przekazuje informacje o naszych pozycjach Luftwaffe. Jan poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Huragan to był jego pseudonim z czasów walk w Polsce, znany tylko nielicznym. Pseudonim, który nosił od czasu, gdy zestrzelił 7 niemieckich samolotów w ciągu jednego dnia nad Warszawą. Czy to nazwa ci coś mówi? Zapytał Kellett, uważnie obserwując reakcję Jana. Nie, ser, po raz pierwszy słyszę. Kłamstwo wypłynęło z jego ust zbyt szybko, zbyt gładko. Kellett westchnął głęboko. Wiem, że wy, Polacy, macie swoje sekrety. Zresztą każdy z nas ma jakieś. Ale teraz jesteśmy jedną drużyną. Luftwaffe szykuje się do wielkiego nalotu na Londyn. Jeśli Huragan przekaże im nasze pozycje... Rozumiem, ser, co mam zrobić? Jutro rano będziesz lecieć patrolowy lot nad kanałem La Manche, ale twoje prawdziwe zadanie to obserwacja. Musimy znaleźć zdrajcę.
Jan kiwnął głową, ale w jego umyśle kłębiły się pytania. Kto jeszcze znał jego pseudonim? Kto mógł go używać? I dlaczego akurat teraz, gdy Eskadra 303 zyskiwała uznanie jako jedna z najskuteczniejszych jednostek myśliwskich RAF-u? Po wyjściu z biura dowódcy Jan udał się do baraku, który dzielił z innymi polskimi pilotami. Sierżant Franciszek Kornicki leżał na pryczy, czytając stary numer Kuriera Warszawskiego sprzed wojny. Porucznik Witold Łokucijewski ostrzył ołówek przy małym stoliku, robiąc notatki w dzienniku lotu. Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha, zauważył Kornicki, odkładając gazetę. Może rzeczywiście zobaczyłem, odpowiedział Jan, siadając ciężko na swojej pryczy. Łokucijewski podniósł wzrok z nad dziennika. Coś się stało? Jan zastanawiał się, ile może im powiedzieć. Ci ludzie byli jego braćmi w broni, jedynymi, którzy rozumieli, co znaczy walczyć za kraj, który już nie istnieje na mapie. Ale rozkaz był rozkazem. Kellett zlecił mi specjalną misję. Nie mogę o niej mówić. Rozumiemy, powiedział cicho Łokucijewski. Ale pamiętaj, że nie jesteś sam. Cokolwiek to jest, możesz na nas liczyć. Tej nocy Jan nie mógł zasnąć. Leżał na pryczy, wsłuchując się w oddech śpiących towarzyszy. Za oknem słychać było odległy huk silników niemieckich bombowców lecących w kierunku Londynu. Gdzieś tam, w ciemnościach, huragan przekazywał informacje, które mogły kosztować życie tysięcy niewinnych ludzi. Ale czy rzeczywiście był niewinny? Jan przypomniał sobie ostatnie dni września 1939 roku, gdy jego eskadra otrzymała rozkaz ewakuacji do Rumunii. Wtedy też ktoś używał pseudonimu Huragan. Ktoś, kto znał każdy ruch polskich sił powietrznych. Gdy pierwsze promienie słońca przebijały się przez okna baraku, Jan wstał i zaczął się przygotowywać do lotu. W kieszeni kurtki schował mały notatnik, jedyną pamiątkę po ojcu, który zginął w obronie Warszawy. Na pierwszej stronie napisane jego ręką było jedno zdanie. Prawda jest jak słońce. Można ją zasłonić na chwilę, ale zawsze wyjdzie na jaw. Dziś może się okazać, czy te słowa nadal mają jakiekolwiek znaczenie w świecie, gdzie zdrada i honor splątały się jak śmiertelny taniec nad niebem Europy. Silniki Spitfire'ów już były gotowe. Nadszedł czas, by huragan stanął twarzą w twarz z właściwą burzą. Świt 17 września 1940 roku był niezwykle spokojny. Jan siedział w kokpicie swojego Spitfire'a, czekając na sygnał startu. Radio trzeszczało cicho, przekazując ostatnie instrukcje z wieży kontrolnej. Jego ręce, mimo chłodu porannego powietrza, były wilgotne od potu.
Red Leader do Red 2, odezwał się głos squadron leader Kelleta. Pamiętaj o swojej dodatkowej misji. Jan potwierdził odbiór i zapuścił silnik. Rolls-Royce Merlin zagrzał triumfalnie, jego 12 cylindrów pulsowało rytmicznie jak serce stalowego ptaka. Gdy koła oderwały się od ziemi, Jan poczuł znajomą mieszankę ulgi i napięcia. W powietrzu był wolny, przynajmniej tak mu się wydawało. Lot patrolowy miał trwać 2 godziny nad kanałem La Manche, ale Jan wiedział, że jego prawdziwe zadanie rozpocznie się dopiero po powrocie. Kellett wyjaśnił mu rano plan. Każdy pilot eskadry 303 będzie obserwowany dyskretnie, aby wykryć, kto może być odpowiedzialny za przecieki informacji. Podczas lotu nad szarymi wodami kanału Jan nie mógł przestać myśleć o swojej przeszłości. Huragan. Ten pseudonim nosił podczas walk nad Polską, gdy jego umiejętności pilotażu robiły wrażenie nawet na doświadczonych instruktorach. Ale był jeszcze ktoś, kto znał tę nazwę. Kapitan Stanisław Witold, jego najlepszy przyjaciel z czasów szkolenia w Dęblinie. Razem przeszli przez piekło września 1939 roku. Razem ewakuowali się przez Rumunię do Francji, a potem do Anglii. Stanisław miał fenomenalną pamięć i zdolności analityczne. Zawsze powtarzał, jeśli znasz wroga i znasz siebie, nie musisz obawiać się wyniku 100 bitew. Ale Stanisław zaginął podczas ewakuacji z Francji w czerwcu 1940 roku. Jego samolot został zestrzelony nad Loarą, przynajmniej tak wszystkim powiedziano. Po powrocie na bazę Jan zauważył niezwykły ruch w biurze dowódcy. Przez otwarte drzwi widział sylwetki oficerów RAF-u w głębokiej dyskusji. Kellett wyglądał na bardzo poważnie zmartwionego. W baraku zastał atmosferę podejrzliwości. Łokucijewski siedział w milczeniu przy swoim łóżku, Kornicki nerwowo przechodził się po pokoju. Co się dzieje? Zapytał Jan. Dziś rano przechwycili kolejną transmisję od huraganu, odpowiedział Kornicki. Tym razem przekazywał szczegółowe informacje o naszych pozycjach. Jan poczuł, jakby ktoś uderzył go w żołądek. Skąd o tym wiesz? Kellett powiedział to wszystkim pilotom. Twierdzi, że zdrajca jest między nami. Łokucijewski podniósł wzrok. Jan, czy pamiętasz operację Lśnienie z czerwca? Jaką operację? Jan rzeczywiście nie wiedział, o czym mówi Witold. Misja, podczas której zaginął Stanisław. Oficjalnie jego samolot został zestrzelony, ale ja widziałem coś dziwnego tego dnia. Jan usiadł obok przyjaciela. Co widziałeś? Stanisław nie był sam w samolocie. Miał pasażera, niemieckiego jeńca, którego mieliśmy przewieźć do Anglii do przesłuchania, ale po katastrofie znaleźli tylko jedno ciało. Serce Jana zaczęło bić szybciej. Co sugerujesz? Może Stanisław nie zginął. Może Może został zmuszony do współpracy. Kornicki przerwał swój spacer. To niemożliwe. Stanisław nigdy by nas nie zdradził. Ludzie zmieniają się pod naciskiem, powiedział cicho Łokucijewski, zwłaszcza gdy zagraża się komuś, kogo kochają. Jan przypomniał sobie, że Stanisław miał młodszą siostrę, która pozostała w Polsce. Marta miała wówczas zaledwie 16 lat. Jeśli Niemcy ją pojmali... Wieczorem Jan postanowił przeprowadzić własne śledztwo. Poszedł do archiwum bazy, gdzie przechowywano raporty z misji. Archiwista, starszy sierżant Thompson, znał go od miesięcy i pozwolił mu przeglądać dokumenty. Raport z operacji Lśnienie był dziwnie zwięzły, zbyt krótki jak na misję, podczas której zginął pilot. Brakowało szczegółów na temat niemieckiego jeńca, brakowało też dokładnego opisu miejsca katastrofy. Ale na ostatniej stronie Jan znalazł coś, co sprawiło, że krew zastygła mu w żyłach. Podpis na raporcie należał do kapitana S. Huragana, Stanisława. Raport był datowany na 3 dni po rzekowej katastrofie. Jan wyszedł z archiwum z drżącymi rękami. Jeśli Stanisław żyje, jeśli został zmuszony do współpracy z Niemcami, wszystko zaczynało nabierać sensu. Jego znajomość polskich procedur, kodów, taktyk byłaby bezcenna dla wroga. Ale pozostawało pytanie, gdzie jest teraz i jak można go zatrzymać, zanim przekaże informacje, które mogą zniszczyć nie tylko eskadrę 303, ale całą obronę Wielkiej Brytanii. Tej nocy Jan leżał w ciemnościach, zastanawiając się nad dylematem, który rozdzierał jego serce. Z jednej strony miał obowiązek zgłosić swoje odkrycia Kelletowi, z drugiej strony Stanisław był jak brat dla niego. Jeśli rzeczywiście został zmuszony do zdrajdy, zasługiwał na ratunek, nie na kulę. O 3:00 rano Jan podjął decyzję. Wstał cicho, włożył mundur i wyszedł z baraku. Miał plan, niebezpieczny, może szalony, ale to był jedyny sposób, żeby się dowiedzieć prawdy. Szedł przez ciche lotnisko w kierunku hangaru numer 7, miejsca, gdzie Stanisław zawsze ukrywał swoje najbardziej osobiste rzeczy. Jeśli jego przyjaciel rzeczywiście żyje, jeśli próbuje skontaktować się z kimś z dawnej jednostki, zostawiłby tam znak. Hangar był pusty i ciemny. Jan zapalił małą latarkę i zaczął przeszukiwać każdy kąt. W końcu za starym silnikiem Hurricane'a znalazł małą skrytkę wykonaną w podłodze. Wewnątrz leżał list napisany znajomym pismem Stanisława i zdjęcie jego siostry Marty. Na odwrocie fotografii były napisane słowa, które sprawiły, że Jan poczuł jednocześnie ulgę i przerażenie. Janie, jeśli czytasz te słowa, znaczy, że się zorientowałeś.
Tak, żyję. Nie, nie jestem zdrajcą, ale oni myślą, że jestem. Musimy się spotkać. Jutro o północy, w starym młynie na północ od bazy. Przyjdź sam, zaufaj mi ostatni raz. Twój brat Stanisław. Jan schował list do kieszeni i ruszył z powrotem do baraku. Za 12 godzin będzie wiedział prawdę. Pytanie tylko, czy będzie gotowy na to, co usłyszy. Za oknem pierwsze promienie słońca zaczynały rozjaśniać niebo nad Anglią, ale Jan wiedział, że nadchodzi jedna z najdłuższych nocy w jego życiu. O północy Jan zbliżał się do starego młyna położonego na północ od bazy Northolt. Wiatr wiał silny, a księżyc kryły ciemne chmury, rzucając dziwaczne cienie na opuszczony budynek. Każdy krok wydawał się zbyt głośny, każdy oddech zbyt płytki. Młyn stał pusty od dziesięcioleci. Jego koła wodne dawno już przestały się obracać, a okna zostały zabite deskami. Jan sprawdził godzinę na zegarku. Była minuta po północy. Stanisław zawsze był punktualny. Janie? Cichy głos dobiegł z wnętrza budynku. Jan wszedł do środka, trzymając rękę na rękojeści pistoletu. W głębi młyna dostrzegł znajomą sylwetkę. Stanisław wyglądał inaczej niż wtedy, gdy widzieli się po raz ostatni. Był chudszy, miał brodę, a jego oczy straciły dawny spokój. Stanisławie, żyjesz. Jan nie ukrywał ulgi w głosie. Żyję, ale nie jest to życie, które znałem. Stanisław podszedł bliżej, a Jan zobaczył blizny na jego twarzy. Siadaj, muszę ci wszystko opowiedzieć. Usiedli na starych skrzyniach. Stanisław wyjął z kieszeni fotografię swojej siostry Marty. Pamiętasz ją? Miała 16 lat, gdy wyjeżdżałem z Polski. Teraz ma 19, jeśli jeszcze żyje. Jan kiwnął głową. Co się stało podczas operacji Lśnienie? Stanisław westchnął głęboko. Wszystko poszło nie tak. Niemiecki jeniec, którego miałem transportować, okazał się oficerem Abwehry, niemieckiego wywiadu. Podczas lotu zaatakował mnie, samolot się rozbił. Obaj przeżyliśmy, ale on uciekł. Ja zostałem ranny. Ukrywałem się przez tygodnie. Ale raport był podpisany twoim imieniem 3 dni po katastrofie. To dlatego, że zostałem pojmany. Niemcy znaleźli mnie i zabrali do obozu jenieckiego we Francji. Tam spotkałem tego oficera, którego miałem transportować. Nazywał się Hauptmann Klaus Weber. Jan poczuł, jak napięcie narasta. Co ci zrobili? Pokazali mi zdjęcia Marty. Mieli ją. Powiedzi, że jeśli nie będę współpracować, zabiją ją. Ale Jan, nigdy nie przekazywałem im żadnych prawdziwych informacji. Jak to możliwe? Stanisław uśmiechnął się pierwszy raz tej nocy.
Pamiętasz naszą grę z Dęblina? Zawsze mówiłem ci nieprawdziwe informacje, żeby sprawdzić, czy uważasz. To samo robiłem z Niemcami. Przekazywałem im fałszywe dane o pozycjach, manewrach, planach. Weber myślał, że mnie złamał. Jan poczuł mieszankę podziwu i niepokoju. A skąd transmisję z pseudonimem Huragan? To właśnie o tym chciałem ci powiedzieć. To nie ja nadawałem tę transmisję. Weber używał mojego pseudonimu, żeby uwiarygodnić fałszywe informacje, które mu przekazywałem. Ale 3 dni temu dowiedziałem się czegoś strasznego. Czego? Weber odkrył, że go oszukuje. I teraz planuje użyć prawdziwych informacji o eskadru 303, które zdobył w inny sposób. Jutro Luftwaffe ma zaatakować bazę Northolt z dokładnymi danymi o naszych pozycjach. Jan wstał gwałtownie. Musimy ostrzec Keleta. Nie! Stanisław złapał go za ramię. Jest jeszcze coś. Weber ma jeszcze dwóch agentów na bazie. Jeśli teraz pójdziemy do Keleta, oni się zorientują i ewakuują się. Marta nadal jest w ich rękach. Co proponujesz? Stanisław wyjął z kieszeni małą karteczkę. Mam plan. Weber spodziewa się ode mnie kolejnego raportu jutro rano. Przekażę mu fałszywe informacje o ewakuacji bazy. Luftwaffe zaatakuje puste lotnisko, a my będziemy czekać na nich z całą eskadrą w powietrzu. Jan zastanowił się przez chwilę. Plan był ryzykowny, ale dawał szansę na ujęcie szpiegów i uratowanie Marty. A jeśli się nie uda? Wtedy przynajmniej będziemy mogli powiedzieć, że próbowaliśmy. Janie, ja nie mogę wrócić do normalnego życia, wiedząc, że moja siostra cierpi z mojego powodu. To jest moja szansa na zadośćuczynienie. Następnego ranka Jan zgłosił się do Keleta z odkrytymi informacjami o szpiegach. Nie wspominał o spotkaniu ze Stanisławem, przedstawił sprawę tak, jakby sam rozpracował działanie huraganu. Kelet natychmiast zorganizował pułapkę. Oficjalnie baza miała zostać ewakuowana z powodu remontu. W rzeczywistości wszyscy piloci eskadry 303 byli gotowi do startu w ukrytych pozycjach. O świcie 19 września niemieckie bombowce nadleciały nad bazę Northolt. Znaleźli ją pozornie opuszczoną. Ale gdy zaczęli schodzić na bombardowanie, z chmur wyanurzały się Spitfire'y. Jan wiedział, że gdzieś poniżej, w ukryciu, Stanisław nadaje ostatnią transmisję do Webera, przekazując mu fałszywą informację o udanym ataku. Była to jego ostatnia karta w grze o życie siostry. Bitwa w powietrzu była krótka, ale intensywna. Niemcy, zaskoczeni pułapką, próbowali się wycofać. Jan zestrzelił jeden bombowiec, ale nie czuł triumfu. Jego myśli były przy przyjacielu na ziemi. Po zakończeniu akcji okazało się, że plan się powiódł. Weber i dwaj jego agenci zostali pojmani na bazie dzięki informacjom przekazanym przez Stanisława.
Ale najważniejsze było to, że odebrano sygnał z Berlina. Marta została uwolniona w ramach wymiany jeńców. Stanisław stanął przed sądem wojskowym, ale jego współpraca w ujęciu szpiegów i fałszowanie informacji przekazywanych wrogowi zostały uznane za działania bohaterskie. Został przywrócony do służby z wszystkimi honorami. Miesiąc później Jan i Stanisław siedzieli w pubie niedaleko bazy, patrząc na jesienne liście opadające za oknem. Myślisz, że kiedyś wrócimy do Polski? Zapytał Stanisław. Wrócmy, ale będzie to inna Polska i my będziemy innymi ludźmi. Jan podniósł szklankę. Za Martę, za to, że czasami właściwy wybór jest najtrudniejszy do podjęcia. Za przyjaźń, która przetrwała nawet szpiegowską grę. Stanisław stuknął się szklanką z Janem. Na zewnątrz słychać było odgłosy silników kolejnej eskadry przygotowującej się do misji. Wojna trwała nadal, ale tej nocy dwaj polscy piloci odkryli, że czasami największą odwagą jest nie zestrzelenie wroga, lecz zaufanie przyjacielowi. W kieszeni Jan nadal nosił list od matki. Ale teraz wiedział, że wróci do domu nie tylko jako pilot, ale jako człowiek, który nauczył się, że prawdziwe zwycięstwo nie polega na tym, ilu wrogów pokonasz, ale na tym, ilu przyjaciół uratujesz. Gdy jeszcze tej samej nocy Stanisław pisał list do siostry, opisując jej swoje przygody, tytułował go: Moja droga Marto, to nie była walka, to był huragan, ale burze przemijają, a ludzie zostają. I tak skończył się jeden z nieopisanych rozdziałów historii Dywizjonu 303. Nie hałasem bitwy, ale ciszą przyjaźni, która okazała się silniejsza niż strach, manipulacje i wojna.